Let's get it. Popping bottles nightly. Yeah, we're dancing slightly. This bass has got me feisty, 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 feisty. Whoa, popping bottles nightly. Yeah, we're dancing slightly. This bass has got me feisty, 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 feisty. Let's get it.
Popatrz do kamera. <laughs> Nie. Ale to nie mają być vlogi porno. <laughs>
<laughs>
Masz, tutaj jesteś brudny od makaronu.
No to to samo, kurwa. Idealnie mi pokazałeś.
<laughs>
O, łe, ale szybko.
Hmm. Zawsze jak zachodzi, to tak nagle w połowie przyspiesza.
No.
Ostatnio to widziałem gdzieś tam na zachodzie południowej wyspy. Tak do połowy to tak szło, szło, się grzebało i jak przyspieszyło, to zniknęło od razu.
Hmm.
Jak teraz.
No serio, już nie ma. Wstanę. O, ja pierdolę, jak to jest ładnie, nie?
Hmm. Dobrze, że mamy szofera, nie?
No, po las. Jakbyśmy tak ściemniali, jakby ktoś przyjechał. Where is Marcin?
Tam go fishing. <laughs>
<laughs> Diving now. Scuba diving. <laughs>
Scuba. <laughs>
O, zapalę sobie w takim pięknym miejscu.
Ja nie.
Miałeś ten jakiś Francuzów, co nie potrafili gadać po angielsku? Jechałeś z takimi? A pogadałeś sobie?
Mia- miałem, miałem Francuzów, jechałem z Francuzami, ale ten... Potrafili w sumie.
Potrafili.
Jakoś tam... W sumie z jednymi to miałem taką ciekawą historię. Eee, niby byli Francuzami z Paryża, ale mieszkali na jakiejś wyspie Mayotte. I się okazało, że ta wyspa jest e, między Afryką a Madagaskarem. Taka maleńka, że ledwo ją widać. I no tam rafy koralowe zaraz obok i mieszkali tam przez cztery lata. Gość uczył nurkować chyba, a laska, nie wiem, tam pracowała w jakiejś hospitality czy coś takiego.
Ja pierdzielę, fajnie. No te pagórki jak typowo jak z Władcy Pierścieni.
Pokazał. No taki kolor wysuszonej trawy, nie?
O.
<coughs> Czyli spaghetti mi utknęła.
Albo to już rak.
Albo rak. A. A.
Sayuri będzie dumna, co?
Nie pokazuj jej, bo cię przypalę. Czekaj, to mi się też zdjęcie.
Podejdź do niej.
Podejść? No chuj, krówko. Uj.
To jest młoda krówka.
Chuj. Oj. Mhm.
No. Działa. Wiesz, ja, ja sobie sam przyjeżdżam. No i tam zagaduję, hello, can I set the tent here, albo coś tam. No i zawsze się jakaś gadka nawiązuje i w zależności, czy mi się chce, czy nie. O, ostatnio na przykład dostałem kolację.
Hmm. Hmm.
I piwka. O, to się cieszyłem.
To dawaj, od, od razu może, może podchodzi. Ej, fajnie. Can I have some beer?
Aha, z tą?
A skąd zazwyczaj są ci ludzie? Dużo jest Australijczyków?
Nie, nie, nie. Niemcy, Francja.
Nie gadaj.
Miał, zobacz, tam wygodnie w środeczku.
Przymierzę. <laughs> Nawet poduszkę masz naturalną.
No ten namiot...
No,
Ten namiot...
jak się dotykali na bank, nie?
Żeby spać na zakładkę, tak no.
Serio. To fajny, nie? No i tańszy na pewno był.
Najtańszy, najtańszy, no. dwanaście dolarów. Ale, ej, w tym, w, na etykiecie jest napisane metr dziewięćdziesiąt.
Ja pierdolę. Co za chuje?
No.
Tak. O, fajnie. Kurwa, ale serio, żadnych much. Nic, żadnego robactwa. Niesamowite to jest.
Tu jest robak jeden. Wleciał mi do gara.
No dobra. Ja dzisiaj będę spał jak to dziecko.
Nie w tej duchocie, kurwa. Oddychaliśmy wczoraj chyba powietrzem Japończyka, Anglika i nasze, nasze dwa whisky powietrze. No. Nie.
Powiem ci, że zasnąłem wczoraj od razu.
Zero problemów zaśnięcie.
Wstałem, nawet byłem szczęśliwy, bo miałem nogi prosto. Zobaczysz tutaj. Jak będziesz musiał mieć takie nogi, takie... Takie o. Takie wiesz, niby proste, ale nie do końca.
Okej, też słyszę komary.
Hmm. Siknij się wokół ryja.
Jest mę mętne, nie?
No, w sumie tak, zobacz.
No to masz jakieś fafoły. <laughs>
<laughs> O patrz, kolejni kempingowcy. Chyba że to właścicielka. Nie, nie, właścicielka.
No chyba to.
To co, jak ci się dzisiaj podobało?
Ekstra. Nie no, fajno, fajno. Ładne widoczki.
Spoko jest dzisiaj, nie?
Spoko, wczoraj też się coś działo.
Teraz będzie trochę tak bardziej spokojnie, nie?
Hmm. Liczę, że spotkamy jakiś spoko ludzi na drodze.
Też mi się tak wydaje.
Czy dzisiaj preferujesz jakąś whisky?
<laughs> No niech będzie.
No niech będzie. O, no dobrze. Może coś przyniosę.
<laughs> A to, a to rozumiem, że na, na rano?
Będziemy piwka? Tak. <laughs>
<laughs>
No, jak ty byś piwo wypił i jeszcze spaghetti zjadł.
A to nie mamy tej jeszcze starej?
Ej, stara jeszcze.
Ty jej nie wziąłeś z tego. Wziąłeś ją z, z lodówki? Nie wziąłeś jej z lodówki?
Nie. Nie.
No człowieku, tam jeszcze było tyle.
Nie pamiętałem, że była w lodówie.
Czyli nie wziąłeś jej?
Nie.
O nie.
Co ty?
Czyli zmarnowaliśmy napój.
Serio? O kurwa, ja ją ukryłem tam za tą siatką.
Nie.
Dlatego rano nie zauważyliśmy tego. No nie. No dobra, dobra, no w najgorszych, gorszych tych okolicznościach byśmy ją całą wypili.
No dobra. Tak.
Więc...
Bywaliśmy w gorszych tarapatach, nie?
Tak. <laughs>
<laughs>
Kubeczek? Ty masz ten brudnego chyba jeszcze.
Ej, a wiesz jak to jest? Kto gotuje, ten nie zmywa.
A.
O ja, to, to ja mogę gotować codziennie. Ostatnio, ostatnio to ja w sumie cały czas zmywałem, bo, bo mnie tam karmili na tym stopie czasami.
Mhm.
Na przykład ta Ija mi, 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 mi da jakąś owsiankę i tam coś.
Mhm.
No i co miałem? <laughs>
O ty, a zrobiłeś to specjalnie, chuju.
Nie, nie, przysięgam.
Jak to się stało? Kupa to. Jak? To jak to jest możliwe?
Ej, woda sodowa mi też już tak zrobiła parę <laughs> razy w Australii.
Co myślisz, że przez to, że jechaliśmy dzisiaj?
No może, no nie wiem.
<laughs> Ale fiksa. Nagrałeś to?
No. Chcesz coś powiedzieć do kamery w tych okolicznościach?
Dobra. Nie. Ze zły.
Czekaj, to trzeba opatentować lepiej, żeby to bardziej było widać jakoś tak jak...
O nie. No, no, no. Mhm.
Nie. <laughs>
Mhm. To teraz po latarce pójdzie.
No.
A jakbym trzymał to w ręce?
Aha. No, dobry pomysł.
Kurde, szkoda, że nie mam takich samych kubeczków. Ale to nie jest duży problem.
No. To co będziemy robić jutro?
Hmm.
Czekaj, trochę ściszę. O jedną decybelę.
Mhm.
To koniec y, pierwszego odcinka wakacji z Michałem.
Hmm, no było, było super interesująco.
Dużo się działo dzisiaj. Wszystkim, mam nadzieję, oczy się otworzyły z wrażenia. Trzymajcie się mocno, bo jutro będzie jeszcze goręcej.
A my idziemy chlać. Nie?
Tak.
Zdróweczko. To żeby nam się.
Mmm. Jaka ciepła. Sam, sam podgrzewałeś?
Mm. Mhm.